Byłem odnoszącym sukcesy biznesmenem, szanowanym, pełnym pewności siebie i rozpustnym. Ilekroć ktoś mówił o wierze, Bogu czy Jezusie, śmiałem się. Myślałam, że to wszystko jest ogromną stratą czasu. Religia była dla mnie po prostu bajką dla słabych ludzi. Aż do momentu, gdy na ważnym spotkaniu z inwestorami wydarzyło się coś zupełnie niespodziewanego. Moje serce po prostu się zatrzymało. Wyłączyłem to. Umarłem. Przez 10 minut byłem w stanie śmierci klinicznej. Ale tego, co wydarzyło się w tym czasie, nie da się zapomnieć. To nie był sen. To nie była wyobraźnia. Zabrano mnie, zaciągnięto do miejsca, które można opisać jedynie jako piekło, ale nie tak jak w bajkach dla dzieci. To było prawdziwe, bardziej realne niż wszystko, co kiedykolwiek widziałem. Ciemno, duszno, miejsce, gdzie czas nie płynie, a ból nigdy nie ustaje. Widziałem ludzi krzyczących, uwięzionych w mękach, które wydawały się skrojone na miarę każdego z nich. Wpływowi, politycy, a nawet pastorzy, których spotkałem. Wszyscy tam byli. I w tym miejscu czystej rozpaczy, gdzie wszystko wydawało się stracone, zrobiłem coś, czego nigdy sobie nie wyobrażałem. Wołałem do Jezusa. Ze wszystkim, co mi zostało. I wtedy wydarzyło się coś niewiarygodnego. Jeśli myślisz, że słyszałeś historię jeżące włosy na głowie, poczekaj, aż usłyszysz, co wydarzyło się dalej. Bo nie tylko piekło widziałem. To miał być kolejny zwyczajny dzień w moim napiętym grafiku. Znajdowałem się w nowoczesnym pomieszczeniu z zimną klimatyzacją i szklanymi ścianami, otoczony inwestorami, którzy ufali każdemu mojemu słowu. Wszystko wydawało się pod kontrolą. Przedstawiłem liczby, strategię, prognozy wzrostu. Nic nie mogło pójść źle. Zdominowałem to środowisko. Ufny, bezpieczna, sceptyczny. To był mój świat. Nie wierzyłem w nic poza tym, co widziałem i kontrolowałem. Wiara, Bóg, życie po śmierci. Dla mnie to wszystko było fantazją. Śmiałem się z tych rzeczy. Dosłownie. Ale w środku tego spotkania coś zaczęło się dziać. Coś, czego nigdy nie mogłem przewidzieć. Poczułam dziwny ucisk w klatce piersiowej, jakby coś ściskało mnie od środka. Zignorowałem to. Mówiłem dalej, ale w ciągu kilku sekund pot zaczął spływać mi po czole. Wzrok stał się niewyraźny, a dźwięki wokół mnie zaczęły cichnąć, jakby ktoś ściszył dźwięk świata. Moje serce zabiło mocniej, a potem przyspieszyło. To było tak, jakby został uderzony niewidzialnym ciosem. A potem cisza, całkowita ciemność. Zemdlałam na oczach wszystkich. Moje ciało upadło na ziemię jak marionetka bez sznurków. Wezwano pośpiesznie lekarzy, którzy na miejscu próbowali mnie reanimować, inni zaś krzyczeli o pomoc. Przez 10 minut byłem martwy. Martwy klinicznie. Brak pulsu, żadnych uderzeń, żadnych oznak życia. Ale to, czego doświadczyłem w ciągu tych 10 minut, nie ma logicznego wytłumaczenia. To nie było zwykłe omdlenie, to nie była awaria, to nie był sen, to było coś prawdziwego, intensywny, straszny, I podczas gdy moje ciało leżało bez ruchu, pokryte maszynami, a lekarze walczyli z czasem, moja świadomość była żywa, ale w innym miejscu. I właśnie w tym momencie zaczęła się prawdziwa historia. Czekało na mnie miejsce. Przeznaczenie, w które nigdy nie wierzyłem. Ciemna, głęboka ścieżka, która odciągnęła mnie od światła. Im bardziej próbowałem zrozumieć, co się dzieje, tym bardziej terroru stawał się niemożliwy do zignorowania, ponieważ śmierć nie była końcem. To był dopiero początek. Kiedy moje ciało leżało na podłodze sali konferencyjnej, otoczone zdesperowanymi głosami i lekarzami próbującymi mnie sprowadzić z powrotem, działo się ze mną coś bardzo dziwnego. Nie czułem bólu. Nie czułam już swojego ciała. To było tak, jakbym całkowicie odłączył się od życia, które znałem. Wszystko pociemniało. Cichy, ale jednocześnie byłem świadomy. Wiedziałem, że dzieje się coś niezwykłego. To było tak, jakbym obudził się gdzie indziej. W pierwszej chwili pomyślałem, że to sen, może koszmar, ale tak nie było. To, czego doświadczyłam, różniło się od wszystkiego, co kiedykolwiek czułam i wyobrażałam sobie. To było prawdziwe, bardziej realne niż samo życie. Znalazłem się samotnie w całkowicie ciemnym otoczeniu, ale nie była to zwykła ciemność. Była to głęboka, dusząca pustka, jakby samo powietrze było ciężkie. Nie widziałem podłogi, ścian ani nieba, tylko całkowita ciemność, która zdawała się połykać mnie stopniowo. I nagle zacząłem słyszeć dźwięki. Krzyczy, żałuje. Ze wszystkich stron dochodził płacz rozpaczy. Były to głosy ludzkie, pełne bólu i wydawało się, że były tam uwięzione przez długi czas. Wtedy zacząłem się poruszać, a może byłem przenoszony. Poczułam się wciągnięta, wciągnięta niewidzialną siłą coraz głębiej w to ciemne miejsce. Moja klatka piersiowa się zacisnęła. To uczucie było ciągłym niepokojem. Wszystko mi tam mówiło. Jesteś daleko od domu i nikt ci tu nie pomoże. I wtedy to zobaczyłem. Zacząłem widzieć liczby, ludzie, twarze. Niektórzy wydawali się zdeformowani przez ból, inni krzyczeli o pomoc. W powietrzu unosił się silny zapach, przypominający siarkę, spaleniznę i śmierć. Ludzie nie tylko cierpieli, byli uwięzieni. Każdy przeżywał własną mękę, jakby bez końca przeżywał na nowo swoje najgorsze grzechy. To było tak, jakby to miejsce dokładnie wiedziało, jak torturować każdą duszę, która tam spadnie. Chciałem biec, ale moje nogi nie chciały się ruszyć. Chciałem krzyczeć, ale nie było słychać żadnego dźwięku. Po prostu strach. Czysty, paraliżujący strach. I jakimś cudem dokładnie wiedziałem, gdzie jestem. Nie potrzebowałem wyjaśnień. To było piekło, dosłowny, żywy. Miejsce, gdzie czas nie istniał, gdzie cierpienie było wieczne i gdzie każda sekunda zdawała się trwać wieczność. Po tej stronie zajęło to 10 minut, ale w środku czułem się, jakbym był uwięziony przez wiele dni, beznadziejne dni, Brak światła, nie ma wyjścia. I zacząłem zadawać sobie pytanie, jak się tu znalazłem. To, co tam zobaczyłam, żadne słowa nie są w stanie tego opisać. Znalazłam się w miejscu pełnym bólu, strachu i cierpienia. To nie było symboliczne, to nie była iluzja, to było piekło. Miejsce tak realne, że do dziś, gdy zamykam oczy, wciąż czuję zapach ciężkiego, niemal zgniłego powietrza i słyszę krzyki przecinające ciszę niczym brzytwy. To był rodzaj doliny, głębokiej, nieskończonej, a ziemia zdawała się żywa, pulsowała pod moimi stopami, jakby sama ziemia oddychała. Wszystko się tam paliło, ale to nie był zwykły pożar. Było to gorąco, które paliło wnętrze, dotykało duszy. A najbardziej przerażające? Nie było ani kropli nadziei. Nie ma wyjścia. Żadnego wytchnienia od cierpienia. Ludzie wokół mnie nie tylko się bali, byli uwięzieni. Każdy przeżywał swoją mękę, jakby był skazany na ponowne przeżycie najgorszych chwil swojego życia, bez odpoczynku. Widziałem mężczyzn ściganych przez głosy, które się z nich śmiały. Widziałem kobiety uwięzione w niewidzialnych więzach, krzyczące o przebaczenie, które nigdy nie nadeszło. Każda twarz zdawała się opowiadać mi historię błędnych decyzji i wyborów bez powrotu. I co najbardziej niepokojące, niektórych rozpoznałem. Znałem ludzi, twarze, które widziałem w telewizji, w mediach społecznościowych. Wpływowcy, politycy, nawet pastorzy. Tak, pastorzy. Mężczyzn, którzy na ziemi mówili o Bogu, a tam byli dręczeni jak inni. To mnie zszokowało, bo w tym momencie zrozumiałem, że piekło nie wybiera tylko widocznego zła. Jest dla każdego, kto zaprzecza prawdzie. Nawet dla tych, którzy ją głosili, ale nigdy nią naprawdę nie żyli. Poczułem, jak mój duch rozdziera się od środka. Nie było przy mnie nikogo. Żadnych przyjaznych twarzy. Nie ma nikogo, kto mógłby trzymać mnie za rękę. Byłam sama i miałam wrażenie, że tak już zostanie. Na zawsze. Ból był tak intensywny, że wydawał się fizyczny, nawet bez mojego ciała. Ból pustki, świadomość, że naśmiewałam się z tego wszystkiego w życiu, a teraz byłam tam bez ucieczki. I jedyne, o czym myślałem, to dlaczego nie posłuchałem, dlaczego śmiałem się z Boga, dlaczego zignorowałem wszystkie ostrzeżenia. Piekło nie jest metaforą. Straszenie nie jest wynalazkiem. Istnieje. I byłem tam. Wystarczająco długo, aby zrozumieć, że jest to najbardziej samotne, najbardziej zdesperowane i najzimniejsze miejsce, jakie dusza może poznać. I nawet gdy wszędzie był ogień, tym, co paliło najbardziej, była całkowita nieobecność Boga. W środku tego przerażającego scenariusza, w którym czas zdawał się nie istnieć, a jedyną stałą był ból, coś zszokowało mnie jeszcze bardziej niż samo piekło. Zacząłem rozpoznawać twarze. Ludzi, którzy podobnie jak ja żyli na tym świecie ze sławą, wpływami i szacunkiem, ale teraz byli tam, uwięzieni, trawieni cierpieniem, którego nie da się opisać słowami. Pierwszą twarzą, którą zobaczyłem, była twarz bardzo znanego influencera. Towarzyszyłem mu. Nawet robiliśmy razem interesy.
Zawsze elegancki, z milionami obserwujących, motywacyjnymi postami, nienagannym wizerunkiem. Ale teraz był niczym więcej niż cieniem samego siebie. Był zwinięty w kłębek, otoczony głosami, które powtarzały wszystko, co powiedział w swoim życiu, aby manipulować, oszukiwać, wywyższać się. Krzyczał, płakał, prosił o ciszę, ale nic nie ustało. Miał wrażenie, że jego własne słowa go potępiały, odbijając się echem wokół niego. Szedłem dalej, a może po prostu mnie prowadzono, i widziałem innych. Bardzo znany polityk, którego sam kiedyś podziwiałem, został uwięziony w celi zbudowanej ze złamanych obietnic. Wokół niego pojawiały się twarze prostych ludzi, zwykłych ludzi, których oszukiwał, okłamywał, wykorzystywał. Oskarżali go bez przerwy, a on, zdesperowany, próbował zakryć uszy, ale głosy dobiegały z wnętrza, jakby żyły w jego umyśle. Próbował uciec, ale został uwięziony, związany wszystkim, co zrobił. Dalej pasterz. Tak, przywódca religijny. Znałem go. Słyszałem już jego kazania, ale tutaj był miażdżony łańcuchami, które zdawały się być zrobione z jego własnych, zniekształconych słów. Wokół niego wierni ludzie, którzy poszli za nim oszukani, z bólem w oczach wskazywali. Łańcuchy zaciskały się za każdym razem, gdy krzyczał, a ich krzyki były inne. Nie odczuwali bólu fizycznego, ale wstydu. Szkoda, która płonęła jaśniej niż jakikolwiek ogień. Widok tych ludzi wywrócił mnie do góry nogami. Pomyślałem, jeśli oni tu są, i ja też, co nas sprowadziło w to miejsce? I odpowiedź przyszła we mnie niczym mroczny szept. Duma, kłamstwa, próżność, obłuda, żyć bez żalu. Tam nikt nie był tym, za kogo świat go uważał. Opadła maska społeczna. Tam każdą osobę widziano całościowo. Bez filtrów, bez tytułów, bez sławy. Tylko nagie dusze z ciężarem wszystkiego, co zrobili na ziemi. I w tym momencie strach, który poczułem, przerodził się w rozpacz. Bo zrozumiałam, że piekło to nie tylko miejsce cierpienia. To miejsce prawd objawionych, gdzie wszystko, co ukrywamy lub udajemy, że nie istnieje, wychodzi na światło dzienne. I nie ma już drogi ucieczki. Z każdym krokiem w tym miejscu ciemność zdawała się pochłaniać mnie coraz bardziej. Ale nie było tylko ciemno. Było tak, jakby samo otoczenie żyło, obserwowało, czuło i karmiło się strachem. Piekło miało zapach, dźwięk i konsystencję. Nie był to niewyraźny obraz ani coś abstrakcyjnego. To było prawdziwe, okrutny, szczegółowy i nie było sposobu, żeby udawać, że to nie ja. Ściany, jeśli mogę to tak nazwać, zdawały się być zrobione z czegoś, co oddychało, jak spalone, pulsujące, Żywe ciało. Ziemia poruszyła się lekko, jakby cały czas się trzęsła. Wszędzie były pęknięcia, z których wydobywała się gorąca, gęsta para, która podcinała gardło i paliła oczy. Mimo że nie miałam już fizycznego ciała, ból był odczuwany tak, jakbym miał. Krzyki nie ustały. Były wszelkiego rodzaju. Ostry, ochrypły, długi. Krzyki rozpaczy odbijały się echem wszędzie. Byli to mężczyźni, kobiety, młodzi ludzie, a nawet dzieci. Niektórzy błagali o przebaczenie, inni krzyczeli z wściekłości, przeklinając wszystkich i wszystko. Ale najbardziej uderzyły mnie ciche krzyki, oczy szeroko otwarte, usta otwarte bez dźwięku, jakby odebrano im nawet prawo do proszenia o pomoc. Rozdzierało mnie to od środka. W pewnym momencie minąłem obszar, w którym ludzie byli uwięzieni w lustrach. Każdy stoi przed własnym odbiciem, nie tym, co widział świat, ale kim naprawdę był w środku. Widziałem kobietę zmagającą się z obrazem siebie, niosącej w ramionach zakrwawiony płód, płaczącej, krzyczącej, jakby prosząc o powrót. Mężczyzna uderzał głową w szybę, próbując zatrzeć obraz każdorazowego nadużycia czyjegoś zaufania. To były zbyt mocne sceny, trudny, ale nie mogłem odwrócić wzroku. To było tak, jakbym był zmuszony patrzeć, widzieć, rozumieć. Co więcej, widziałem ludzi tkwiących w powtarzających się cyklach bólu, człowieka pogrzebanego żywcem, a gdy ziemia całkowicie go zakryła, wszystko zaczęło się od nowa. Kobieta szła wiecznie korytarzem pełnym drzwi i za każdym razem, gdy je otwierała, wpadała do dziury pełnej węży. Krzyknęła, poszła na górę, otworzyła kolejne drzwi i znowu upadła. To była wieczna pętla, w której każda kara wydawała się skrojona na miarę. I to mnie przeraziło. To nie było miejsce ogólnej kary. Każda osoba tam doświadczyła bólu ukształtowanego dokładnie według swoich grzechów. To było tak, jakby piekło znało każdy szczegół, każdą wadę, każdy sekret i zamieniało to w karę. Dostosowane, niezbędny, nie ma szans na apelację. Powietrze wibrowało od dźwięków prądów, groteskowego śmiechu i zniekształconych głosów powtarzających słowa wyraźnie wypowiedziane przez te dusze za życia. Nie potrzebuję Boga, robię co chcę, nikt mną nie rządzi. Popularne zwroty, które jednak stały się potępieniem, jakby każdy z nich służył jako dowód, wbijając się raz po raz w sumienie danej osoby. To uczucie, jakbym był nagi w obliczu najbardziej bezlitosnego wyroku, jaki istnieje. To nie Bóg mnie oskarżył. To było moje własne życie. Wszystko, co zrobiłem, wszystko, co powiedziałem, wszystko, czemu zaprzeczyłem, teraz owinęło się wokół mnie jak łańcuchy. Poczułem się uduszony, nie tylko ze względu na upał, ale także ze względu na ciężar tego wszystkiego. Wiedziałem, że nie zasługuję na to, żeby być gdziekolwiek indziej. Nie było tam żadnej niesprawiedliwości.
Każdy ból wydawał się sprawiedliwy. I to było najstraszniejsze. Nie miałam jak się kłócić ani uciekać. To było tak, jakby piekło powiedziało: wiedziałeś, wybrałeś, teraz jest już za późno. To środowisko zmiażdżyło mnie od środka. Próbowałem wymyślić coś dobrego, szczęśliwe wspomnienie, ale nic nie przyszło. Tylko strach, wstyd i żal. Chciałem krzyczeć, ale nie było słychać żadnego dźwięku. Chciałem biec, ale moje nogi nie reagowały. Chciałem się obudzić, ale tam nie było poranka, nie było czasu, po prostu wieczność. I właśnie w tym momencie, kiedy nie pozostało we mnie nic poza rozpaczą, w mojej głowie pojawiło się jedno słowo. Słowo, z którego do tej pory szydziłem przez całe życie. Ale w tamtym momencie tylko to przychodziło mi do głowy. Jezus. Tam, w tej otchłani, gdzie czas przestał istnieć, a nadzieja wydawała się odległym wspomnieniem, poczułam, że zbliżam się do końca. Nie koniec ciała, bo to już było za nami. To był koniec mojej duszy. Ogarnęła mnie pustka, wewnętrzna cisza, która krzyczała głośniej niż wszystkie dźwięki bólu dookoła. To było tak, jakbym był stopniowo wymazany, pochłonięty przez coś, z czym nie mogłem walczyć. To właśnie w tym momencie, kiedy wszystko we mnie było już zepsute, wydarzyło się coś, o czym nigdy nie myślałem, że się wydarzy. Upadłem na kolana. Tam, w tej żywej, płonącej krainie, pełnej krzyków i rozpaczy, uklęknąłem. Nie na siłę, nie z wyboru, ale z desperacji. Impulsem, który przyszedł z wnętrza, jakby to był mój ostatni oddech. I to właśnie tam, pomiędzy łzami, o których nawet nie wiedziałam, że dusza może płakać, zapłakałam. Po raz pierwszy w życiu ze wszystkim, co miałam. Nawet bez głosu, nawet bez sił krzyknęłam. Nie ustami, ale sercem. Jezus. I tyle. Imię. Imię, z którego się wyśmiewałam. Imię, o którym mówiłem, że nie jest mi potrzebne. Z których wyśmiewałam się w rozmowach, bagatelizowałam w mediach społecznościowych, ignorowałam w głoszeniu. Ale tam, w tym piekle, które wybrałem swoim życiem, było to jedyne słowo, które mi umknęło. Jezu, zabierz mnie stąd. I w tej sekundzie całe piekło się zatrząsło. Nie wiem, jak to wyjaśnić. Powietrze stało się gęstsze. Ziemia przestała pulsować. Krzyki ucichły na chwilę. Wszystko ucichło. Cisza tak głęboka, że przeraziła mnie bardziej niż poprzedni hałas. To było tak, jakby samo miejsce zatrzymało się, żeby usłyszeć ten krzyk. I wtedy to zobaczyłem. Punkt świetlny. Na początku słaby. Daleko, ale coraz bliżej. To światło nie było powszechne. Nie tylko się zaświeciło, ale spaliło wszystko wokół z siłą, której nie rozumiałem. Tam, gdzie dotknęło światło, ustąpiła ciemność. Gdziekolwiek przechodziła, strach uciekał. To światło było żywe, a kiedy się zbliżyła, moje ciało, a raczej to, co ze mnie zostało, zaczęło reagować. Było mi gorąco, ale inny upał. To było tak, jakby ta obecność odbudowywała to, co zniszczyło piekło. I wtedy go zobaczyłem.
Nie był to obraz religijny, ani postać jak na starych obrazach. To było coś znacznie silniejszego. To była obecność. Istota o oczach, które przecinają każde kłamstwo, który patrzył bezpośrednio na to, kim jestem. Na początku nic nie powiedział, po prostu na mnie spojrzał. I w tym spojrzeniu poczułam wszystko. Miłość, prawda, sprawiedliwość, przebaczenie. Jezus tam był. I po raz pierwszy zrozumiałem, co oznacza łaska. Nie zasługiwałem na nic. Bez szans, żadnej ulgi, ale przyszedł. Odpowiedział na mój krzyk. A kiedy wyciągnął rękę, zobaczyłam coś, co całkowicie mnie rozmontowało. Ślady paznokci, zranione ręce, ale otwarte dla mnie. Bez słowa wyciągnął mnie z tego miejsca. To nie było z użyciem przemocy. Nie spieszyło się. To było tak, jakby każdy kawałek mojej duszy został obmyty, uzdrowiony i wyrwany z ciemności, która mnie więziła. Poczułem spokój. Po raz pierwszy prawdziwy pokój. I pewność we mnie. Zostałem zbawiony. Nie na zasługi, ale z litości. I zanim otworzyłem oczy na noszach szpitalnych wokół lekarzy i piszczących maszyn, usłyszałem w duchu stanowczy, słodki i mocny głos. Jesteś mój, uratowałem cię. Obudziłam się zalana łzami, a z moich ust w kółko wychodziło jedno zdanie, jakby moje serce wołało do mnie: On jest prawdziwy, Jezus jest prawdziwy, wyciągnął mnie z ognia. Po tym doświadczeniu, które na zawsze naznaczyło moją duszę, nic już nie było we mnie takie samo. Kiedy otworzyłem oczy i zobaczyłem szpitalne nosze, światło lamp wydawało się inne. To nie było tylko światło, to było życie. Powietrze wdarło się do moich płuc jakby po raz pierwszy. A ja, mężczyzna przyzwyczajony do kontrolowania wszystkiego, płakałem jak dziecko. Powtarzałem to samo zdanie w kółko z szeroko otwartymi oczami i drżącym głosem. On jest prawdziwy. Jezus jest prawdziwy. Wyciągnął mnie z ognia. Lekarze spojrzeli na mnie ze zdziwieniem. Jeden z nich zapytał, czy pamiętasz coś? Mogłem tylko potrząsnąć głową i powiedzieć, on mnie uratował. To nie była figura retoryczna. To było dosłownie. Zostałem wyrwany z piekła. Widziałem, żyłem. Po wyjściu ze szpitala całe dnie spędziłem w milczeniu. Nie chciałam nikogo widzieć. Nie mogłem wrócić do pracy. Wszystko, co kiedyś wydawało się ważne, pieniądze, sława, władza, teraz mnie odrzucało. Widziałem świat innymi oczami. Telefon komórkowy, który kiedyś był przedłużeniem mojej dłoni, teraz wydawał się po prostu bezsensownym przedmiotem. Kontrakty, biznesy, inwestycje, wszystko wydawało się zbyt małe w porównaniu z tym, czego doświadczyłem. Ludzie wokół mnie myśleli, że zwariowałem. Niektórzy twierdzili, że był to skutek uboczny zatrzymania akcji serca. Inni myśleli, że jestem wstrząśnięty emocjonalnie. Ale w głębi duszy wiedziałam, to, co się we mnie zmieniło, to nie trauma. To było odrodzenie, wymiana natury. Zmarł zimny, arogancki, drwiący człowiek, który naśmiewał się z wiary. I narodził się ktoś nowy.
Pierwszą rzeczą, jaką zrobiłem, było szukanie Biblii. Nie wiedziałem, od czego zacząć, ale kiedy to otworzyłem, mój wzrok padł na fragment, jakby był napisany dla mnie. I ożywił was, chociaż byliście martwi w upadkach i grzechach. Efezjan 2:1. Płakałam. Płakałam za wszystko, co zrobiłam. Czasem naśmiewałem się z tych, którzy wierzyli. Były to czasy, kiedy wypierałam się Jezusa słowami, postawami, wyborami. I płakałam z wdzięczności, bo i tak mnie wysłuchał. Nawet brudny, zagubiony, arogancki, On mnie usłyszał. Zacząłem uczęszczać do kościoła. Nie z obowiązku, ale z pragnienia. Chciałem dowiedzieć się więcej o tym, który mnie zbawił. Chciałem zrozumieć, dlaczego wśród tak wielu dusz w tym miejscu męki wyciągnął do mnie rękę. Każde kazanie, każda pochwała, każda modlitwa były jak balsam leczący rany, o których istnieniu nawet nie wiedziałam. Moja przemiana nie była tylko wewnętrzna. Ludzie zauważyli. Przyjaciele powiedzieli mi, jest w tobie coś innego. A ja odpowiedziałam ze szczerym uśmiechem, to nie jest coś, to ktoś. Prosiłem o przebaczenie tych, których skrzywdziłem. Odsunęłam się od środowisk i ludzi, którzy pielęgnowali starego mnie. Sprzedałem część swojej firmy. Zacząłem inwestować w cele społeczne, w misje, w projekty, które miały nieść słowo tym, którzy tak jak ja kiedyś z niego drwili. Poczułam w sercu, że moją nową misją jest opowiedzenie o tym, czego doświadczyłam. Nie z dumy, ale jako ostrzeżenie, jako żywe świadectwo, że piekło jest prawdziwe, ale takie jest również Jezus. Dziś moje życie ma sens. Nie żyję już w pogoni za sukcesem, ale idę ramię w ramię z prawdą. Tę samą prawdę, która znalazła mnie na dnie otchłani, kiedy wszyscy już mnie zostawili na śmierć. A jeśli teraz słuchasz tej historii, wiedz, jest jeszcze czas. Bo jeśli mnie zbawił, kogoś, kto zaprzeczył wszystkiemu, naśmiewał się z wiary, który żył dla siebie, to może zbawić każdego. Piekło istnieje naprawdę, tak, ale miłość Jezusa jest większa i to ta miłość mnie przywróciła. Opowiadać, ostrzegać i pokazywać, że życie naprawdę zaczyna się dopiero, kiedy oddajemy Mu wszystko.